Dobry.
Matka mnie odwiedziła!
Tego żeście się na pewno nie spodziewali, że ze mną bydzie moja idolka.
ja się nie
<laughs> No, od lat Karolina.
Chyba na odwrót.
Nie, od lat Karolina oglądōm.
Boziu.
Makijaże, nie makijaże, te Get ready with me i w ogóle.
Boziu. O Boziu.
Więc to jest taka moja idolka i jŏ żech swoja idolka spotkała. Więc się bardzo cieszę.
Ja się tak cieszę, że nas odwiedziłaś.
Tak?
W ogóle, tak jak ci mówiłam, my gadaliśmy, żebyśmy się spotkali, ale mówimy, nie, matka to pewnie daleko, pewnie Nie chcemy jej zawracać głowy.
Nie, ojej.
I za 2 dni wiadomość.
Matka we cug wlazła i żech przyjechała.
Nie, no po prostu jest tak super, tak się cieszę, że w końcu się widzimy. Wczoraj żeśmy zabalowali, nic nie nagrywaliśmy.
Nie, nie.
już Wieczorem.
No.
Ale było super, ale dzisiaj ruszamy na Wawkę, na Warszawę.
Tak, jesteśmy po śniadanku przepysznym i w ogóle najedzona matka, więc humor jest, piękne słońce, więc możemy nagrywać, więc ja się nie spodziewała.
No. Ojejku, No.
Jakie my piękne dzisiaj jest słoneczko.
Boże, jakie Wymalowane, jak Słuchaj, matka, czy ty masz lęk wysokości?
Nie. Nie.
To dobrze, bo zabieram cię na wyżyny.
Dobrze, no.
A później zabiorę cię w...
Jak zleca, to z dupnym hukiem.
<laughs> To będzie boom. A później zabieram cię w śmieszne miejsce.
No.
Myślę, że ci się spodoba, takie instagramowe, że tak powiem.
Okej.
TikTokowo-instagramowe.
Okej, to dzisiaj będziemy zwiedzać, wreszcie zwiedzōm Warszawa, Więc się cieszę.
Tak. Ale byłaś kiedyś.
No byłach, ale to w takich, wiesz, no, sprawach, można powiedzieć, jakichś biznesowych albo niebiznesowych i takim tylko przejeździe.
Ale nie żeby Zwiedzać.
Ale nie żeby zwiedzać. Nie.
No to dobrze. Ja, warszawianka, cię oprowadzę po swojemu.
Ta, super, Super, bardzo się cieszę.
na pewno ci się Spodoba. Teraz idziemy na plotki do samochodu. Słuchajcie, car vloga będziemy nagrywać.
Tak, no.
Prywatnego takiego.
I będzie u Karoliny wszystko, więc zapraszam was serdecznie na kanał Karoliny, na Stylizację TV, na Instagrama, na TikToka.
Ojej, ten mój TikTok to wstyd, słuchaj.
<laughs> A czemu?
Bo mi się nie chce nagrywać. Bo ja się, wiesz, ja kocham YouTube'a.
Brak motywacji.
Nie, ja kocham YouTube'a.
Ty kochasz YouTube'a, no.
Ja jestem YouTube'a.
A mnie właśnie ciężko na tego YouTube'a. To jest to, widzisz?
No wiem, ale to jest takie, że zostanie ci na zawsze, będą ludzie oglądali.
No ta, no.
A TikToków masz tysiące.
No, tysiące. To dokładnie. Dobrze, no to my idziemy i do później. A my z powrotem.
Tak.
A my sōm nazŏd.
<laughs> Jak to nazŏd?
Że nazŏd, że z powrotem żeśmy sōm.
Dobrze.
No, ona się dalej uczy, Uczy się gwary.
Uczę się. Uczę się.
My sōm już po car vlogu, więc bardzo fajne tematy.
Nagadałyśmy się.
Nagadałyśmy się, nawet łzy poleciały, więc było bardzo fajnie. Dziękuję ci, Karolina, było no super.
Ja się czuję fajnie w takich tematach chyba.
Ja też lubię.
Takich samoakceptacji i w ogóle, no.
Takie życiowe, prawdziwe tematy takie.
Więc bardzo, bardzo fajnie i ci dziękuję. No, a co dalej będziemy robić?
A dalej zwiedzamy Warszawę. Mamy mało czasu, więc trochę narzucimy tempo już teraz.
No. No.
Najpierw pojedziemy na pałac.
Dobra.
Zobaczymy Warszawę z góry.
Dobra.
No i później zadecydujemy, gdzie lecimy dalej. Jakąś kawę po drodze jeszcze się złapie, czy coś tam do picia i wiesz. I lecimy.
Dobra.
No co, teraz już trzeba włączyć motorek.
No, no, trzeba włączyć motorek, no.
<laughs> Filmy ponagrywane, ale no co, u Klaudii we vlogu zobaczycie, co będziemy robić.
Co będziemy robić? To jedziemy.
Jedziemy, let's go.
Jedziemy. Fajnie było. Fajnie, nie? Tak wysoko.
Bardzo.
No, no.
Zapomniałyśmy nagrać.
<laughs> Żeśmy nie wlazły.
Nie, słuchajcie, za duża kolejka.
Kolejka ta...
Kolejka taka, ja mówię, a na luzaku przyjdziemy, wjedziemy. Mhm.
<laughs> No i nie ma, no.
Zapomnij, matka, nie dzisiaj.
Nie, że ja się bała wleźć, bo zaraz mi naprzedaje, a matka nie wlazła. Może z jednej strony bych się bała wleźć, żeby ten wieżowiec tam nie walnął. <laughs> Żeby się nie przekipnął.
No.
Ale nie, no było tyle ludzi, że byśmy tam chyba stały z godzina.
No właśnie, a nie mamy czasu, nie mamy czasu stać.
No właśnie, nie mamy <laughs> czasu stać, trzeba iść. <laughs> No.
Matka, wiesz co, tak zrobię ci zdjęcie po prostu pod pałacem. Chcesz, ustaw się tu, zrobię ci z pałacem, żebyś chociaż na pamiątkę miała, że byłaś.
Ale to ja mam już.
To ja ci zrobię po swojemu.
I dobra, to ona mi zrobi zdjęcie jeszcze pod pałacem.
No.
A to teraz gdzie?
I tyle. Do auta i na starówkę jedziemy.
O, na Starówkę jedziemy. To zero.
No, jesteśmy na Barbakanie, zapraszam cię.
Jesteśmy. Gdzie?
Mury obronne Warszawy.
Kaj? Kaj? Na Barbakan?
Barbakan.
Ja myślę, że ona mnie na ba... Jak to jest ta? Barabosy? Nie barabosy.
Barbakan, jesteśmy na Barbakanie.
Barbakan, aha.
Tak.
Ja myślałam, że za granicą jakieś barabasze, nie barabasze.
Nie, Barbakan.
Jak to to? Barabosy czy barabosy? <laughs> Więc...
Słuchajcie, tak, zwiedzamy sobie, idziemy sobie na rynek.
Ta.
A właśnie to są oryginalne mury, trochę odbudowane po wojnie.
O.
Ogólnie ciekawostka jest taka, że w 95% podczas wojny wszystko było zrównane tu z ziemią.
No.
To wszystko jest odbudowane, no.
Wszystko. O.
Niestety nie mamy oryginalnego starego miasta, no bo wszystko było na Warszawę rzucone.
Mhm. Aha, aha.
Więc wszystko to, co widzisz, to jest robione na, wiesz, na nowo, ale na modłę starego.
Na nowo. Ta.
Czy masz ochotę na grzane winko?
Aha, okej. Grzane winko, nie, nie, nie. Ja za takimi alkoholami to chyba nie przepadam. Piwo zero.
A, dobrze, piwo zero.
<laughs> Idziemy dalej.
Ale ludzi, co?
I ludzi, pełno ludzi sam jest. Serio. Tłok się robi, tłok. Dobrze, no to idziemy dalej.
Idziemy, zaraz wam pokażemy rynek.
O, i to idziemy na rynek. Kaj my teraz są? Na Starówce na rynku.
Starówce, na rynku. Tak, zobaczcie, jakie piękne domki.
O, to może z takiej strony jeszcze. Ja się też pokażę. <laughs>
Pokaż tak dookoła.
Dookoła, osiu.
A tutaj cukier pani Geserowej.
no,
Pani Magdy.
Pani Magdaleno.
Pani Magdo.
Ona mnie obserwuje, więc...
Pani Magdo, pozdrawiamy.
Więc pozdrawiamy.
Następnym razem będzie więcej czasu, to przyjdziemy tu na obiad.
O, właśnie, to przyjdziemy.
Bo dzisiaj jak zwykle nie wyrobiliśmy się z niczym.
Nie, korki. Jedynie jakiś spacer tutaj i z powrotem, bo matka dzisiaj uciekła zaś do domu, więc... I teraz mamy co?
Zamek Królewski.
Zamek Królewski. Obrót, matka, obrót. Obrót, góra. Jest.
Byłaś, zobaczyłaś, zaliczone.
Proszę bardzo. Byłach, bułach, zaliczyłach.
Jak się podoba?
Fajnie.
Double vlogging mamy.
Ta, double. <laughs> Czyli podwójny. A tam się znajduje, o, stadion. Idziemy się we futbal pograć. <laughs> Cześć i czołem, kluski z zołzą. Dzisiaj już jest poniedziałek. Ja nie dodawałam tam vlogu przez pora dni. Byłach właśnie we Warszawie, jak było widać. Ja zaś mam bryle corne, no ale no, godo się trudno. No, chciałam go wciepnąć w ogóle we sobota, ale sobie pomyślała, godōm dōm se tyż, wiyta, tak odetchnąć, bo mōj stary jeszcze bōł. Potem jechoł w niedziela, dzisiaj jest poniedziałek, więc teraz dogrywōm i w ogóle. Chciałach bardzo podziękować Karolinie i Darkowi. Jeśli oczywiście wysłowić nie umia. Bardzo im chciałach podziękować za wspólny spędzony czas i w ogóle za pokazanie chociaż trochę tej Warszawy i w ogóle. Nie udało nam się wjechać, widzieliście, na ten Pałac Kultury, bo tam było mnóstwo ludzi w ogóle, a ja też trochę miała czas ograniczony. No, ale choćby trochę jakoś kawa, jakieś śniadanko, wspólnie spędzony czas. Bardzo wam dziękuję. Kocham was tam wszystkich. No i tak co, dzisiaj jest piękna pogoda. Dziołchy sam bandytujōm. O, ja wam może tak pokażę sam.
Sam siedzōm i sie bawiōm, coś tam rysujōm i w ôgōle. Dzisiej mama nawet do mie sam przijechała. Kaj je kawa?
Nie ma.
Niy ma kawy, kaj je kawa? A tyś niy wstawiłaś ekspresu? Niy? Ale włōnczyłaś go czy niy? Niy? No to jŏ ida włōnczyć ekspres.
No, czekej.
Kaj, czamu? A siedź, żeś w gości przijechała, żeby mi potym niy wypōmniała, a jŏ żech w gości do ciebie przijechała, a mi kafeju niy zrobiła. No, no. Wiync idziymy kawa zrobić. Przepiyknŏ pogoda je dzisiej i w ôgōle mama przijechała mi pōmōc, pōmōc, ja, pōmōc w remamencie pokoju u dzieci. Chca wszystko up. Ty, ôzarto. Jŏ żech ôdłożyła telefōn, pija kawa i żech zapōmniała dograć. <laughs> Dziołchy! Dziołchy! Haluszyn! Sonia, dawaj. Dobra. Mōm nadzieja, że wōm sie vlog sie spodobŏ. No i co? I to... To sōm bandyty. Wyś ta sōm miglance. Rojbry jedne. Do zaś.